Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie we wtorek trzeciego tygodnia wielkanocnego w święto świętego Marka Ewangelisty na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I właśnie dzisiaj w Ewangelii według świętego Marka czytamy fragment, w którym to Pan Jezus posyła swoich uczniów, aby szli i głosili Ewangelię całemu światu, całemu stworzeniu. Zaprasza ich do tego: idźcie, podzielcie się swoim doświadczeniem wiary, poprzedzony moim nauczaniem. Idźcie i nie zostawiajcie Ewangelii dla siebie, ale głoście ją każdemu, którego spotkacie, z którym będziecie rozmawiać. Piękne zaproszenie i piękne zadanie, które stawia dzisiaj Pan Jezus swoim uczniom. Oczywiście te zadanie stawia również nam, abyśmy w naszym życiu dzielili się Słowem Bożym, dzielili się Ewangelią, dzielili się własnym doświadczeniem wiary. Ale zobaczcie, że Pan Jezus mówi, że ci, co będą głosić, ci, co uwierzą i przyjmą rzeczywiście, takie będą mieli znaki. Będzie się działo bardzo dobrze, będą uzdrawiani, będą leczyli i tym podobne rzeczy. Mało tego, w ostatnim fragmencie Ewangelii Pan Jezus mówi, że On będzie obecny pośród tych, którzy będą głosić Słowo Boże. Będę z nimi, będę im pomagał, będę zawsze przy nich. Piękne zapewnienie. Najpierw rozesłanie, a później zapewnienie, że ja będę z wami. Będę się wami opiekował, będę wam pomagał. Czy to Duch Święty, czy ja, będziemy wam podpowiadać, co macie mówić, aby mówić bardzo dobrze. Kochani, skorzystajmy z zaproszenia Pana Jezusa. Przeżywajmy ten tydzień biblijny właśnie w sposób głoszenia Słowa Bożego. Dzielmy się tym Słowem Bożym z każdym człowiekiem, którego spotkamy w naszym życiu. Niech sam Pan Bóg na dzielenie się Słowem Bożym, głoszenie Słowa Bożego nam błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia, pozdrawiam z Panem Bogiem.